Cześć, dziś pokażę Ci, jak stworzyć profil na Instagramie, który przyciągnie dziesiątki tysięcy obserwujących. Podzielę się z Tobą wiedzą opartą na moim sześcioletnim doświadczeniu i rozmowach z topowymi twórcami. Gotowy? No to zaczynamy. Skupmy się na pierwszym kroku, jakim jest uzupełnienie profilu. Zacznijmy od zdjęcia profilowego. Pamiętaj, by wybrać zdjęcie, które wyróżni Cię z tłumu. Jasne kolory przyciągają wzrok, a oto przykłady skutecznych zdjęć profilowych. Mirosław Skwarek, Pablo Two Wheels, Monika Bednarz, czy chociażby moje. Teraz przejdźmy do ustawienia konta twórcy. To daje Ci dostęp do narzędzi, które są niezbędne do osiągnięcia sukcesu na Instagramie. Pokażę Ci, jak to zrobić krok po kroku. Wchodzisz w ustawienia i prywatność, zjeżdżasz na dół i wybierasz typ konta i narzędzi. Następnie przechodzisz na konto profesjonalne. W opisie profilu pamiętaj o dodaniu kontaktu do Ciebie. Oto kilka przykładów efektywnych opisów. Jest to profil Maksymiliana Bojka z przeniesieniem na jego stronę, tudzież mój, również z przekierowaniem na stronę internetową. Kiedy już uzupełniłeś swój profil, czas na pierwsze posty. Masz dwie opcje. Publikować osobiste zdjęcia lub tworzyć wartościowe treści. Spójrzmy na przykłady obu tych strategii. Wstawianie postów ma kluczowe znaczenie dla budowania konta na platformach takich właśnie jak Instagram. Mianowicie zwiększy to Twoją widoczność, a algorytmy mediów społecznościowych często faworyzują aktywne konta. Zwiększysz również zaangażowanie Twoich widzów, rozwiniesz relacje z Twoimi obserwatorami oraz pamiętaj, by pokazywać na postach spójność i profesjonalizm. Mianowicie pokazuj, że jesteś zaangażowany w swoją działalność na Instagramie, przykładowo jak robi to Patryk Zielonka. Znajdź swoją niszę. Czy to będzie technologia, zwierzęta czy podróże. Oto jak analiza konkurencji może Ci w tym pomóc. Wyszukaj pasjonujący Cię temat i przeanalizuj swoją konkurencję. Sprawdź dzięki temu obecne trendy i zainteresowania w Twojej branży, dzięki czemu zidentyfikujesz to, co jest popularne i co pozwala lepiej dostosować swoje treści do zainteresowań Twojej widowni. Przez analizę konkurencji również możesz znaleźć luki w ich treściach, czyli obszary, które są niewystarczająco eksplorowane lub pomijane. To właśnie da Ci szansę na wypełnienie tych luk swoimi unikalnymi treściami. Pamiętaj, żeby nie kopiować, a raczej inspirować się treściami innych twórców. Wyróżnij się. Zrozumiesz też, co działa, zoptymalizujesz hasztagi pod swoją niszę, sprawdzisz, jak wygląda estetyka i styl u Twojej konkurencji, podpatrzysz, jakich strategii używają, żeby zaangażować swoich widzów i sprawdzisz, czy nisza jest płodna. Mam tu na myśli informacje o potencjalnych partnerach biznesowych, influencerach, firmach, z którymi możesz w przyszłości nawiązać współpracę i zarabiać. Kolejnym krokiem jest strategia i materiały krótkometrażowe. Kluczem do sukcesu są Reels. Pokażę Ci, jak tworzyć treści, które zwiększą Twoje zasięgi. Oto sekret tworzenia popularnych Reels. Reelsy, które szybko zyskują zaangażowanie, polubienia, komentarze, udostępnienia, mają większą szansę na wybicie się na Instagramie. Twoje Reelsy powinny być krótkie i zwięzłe. W erze ograniczonej uwagi ważne jest, aby szybko przyciągnąć uwagę widza i trzymać ją do końca filmu. Ważnym aspektem jest zapewnienie dobrej jakości wideo. Dobre oświetlenie, czysty obraz, ewentualnie stabilizacja. Te czynniki mogą znacząco wpłynąć na jakość Twoich materiałów. Koniecznie zachęcaj też do interakcji poprzez zadawanie pytań, prośbę o pozostawienie komentarza lub udostępnienie Twojego Reels. Tak jak już wcześniej wspomniałem, udostępnienie zwiększa szanse na wyższe zasięgi. Publikuj regularnie. Publikuj codziennie i o stałej porze. Dlaczego to takie ważne?
Zobaczmy. Pomoże Ci to w budowaniu bazy obserwujących i zwiększy zaangażowanie na Twoim profilu. A między nami algorytm uwielbia regularne publikacje. Sekretem i kluczem do sukcesu jest połączenie kreatywności, autentyczności, strategicznego podejścia, tworzenie reels, które są zarówno angażujące, jak i wartościowe dla Twoich obserwujących. Zwiększy to Twoje szanse na sukces na tej platformie. Przejdźmy do ostatniego kroku, jakim jest monetyzacja profilu. Gdy osiągniesz odpowiednią liczbę obserwujących, czas na współpracę. Oto jak skutecznie kontaktować się z markami. Po pierwsze, dokładnie zbadaj markę. Zrozum jej produkty, wartości, styl komunikacji. Pokaż, że ją znasz i jesteś świadomy jej celów i potrzeb. Następnie stwórz spersonalizowaną propozycję, gdzie w wiadomości e-mail powinna odzwierciedlać, dlaczego uważasz, że współpraca z tobą, właśnie tobą, przyniesie wartość marce. I podkreślaj tę wartość, jaką możesz jej przynieść. Opowiedz im o swojej niszy, charakterystyce twojej publiczności, wynikach, które osiągnąłeś. Możesz dołączyć również portfolio, tak zwany media kit, zawierający informacje o tobie, twojej publiczności, przykładowych współpracach, jeżeli takie miałeś, oraz statystykach dotyczących zaangażowania i zasięgu twojego konta. Pamiętaj też, żeby jasno określić oczekiwania, na przykład wynagrodzenie, produkty do recenzji. Pomoże Ci to uniknąć nieporozumień w przyszłości. Podsumowując, skuteczny profil na Instagramie to połączenie atrakcyjnego wizerunku, spójnej treści i strategicznego podejścia. Dzięki wielkie za oglądanie. Nie zapomnij zasubskrybować mojego kanału, aby nie przegapić kolejnych poradników i do zobaczenia wkrótce. Jeżeli ten materiał Ci się spodobał, to koniecznie obejrzyj ten film.